Wrotka pięknie, kabinka i holowanie kajaka. Oj, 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 wysoko. Nie li, dystu, nie li. Ja przypominam, że dobrze jednak rzucić hasło rzutka, nim się rzuci, tak żeby ten ktoś, do kogo rzucamy tą rzutkę, słyszał, że pomoc nadchodzi. Bo niestety często się zdarza na rzece tak i na jeziorach, i na wodach wszelkich, że nie wiemy, że ktoś nam pomaga i robimy kabinkę przy kimś, kto już jest koło nas.
Przypominam, że na wodzie jest grupa numer dziesięć. Łukasz Filipiak, Eliza Kruszyńska, Robert Bazela. Przygotowuje się do startu grupa numer dwanaście. I później zostaną nam jeszcze tylko dwie grupy. Grupa numer czternaście w składzie Paweł Gałka, Bogusław Kusz, Maciej Gałka, Michał Duczmal oraz grupa piętnaście w składzie Krzysztof Stańczak, Wiesława Pająk, Filip Sochaj.
Maluszko, powiedz, co tam się dzieje za twoim pomostem, bo tutaj niestety od strony publiczności niewiele widać tych walk.
Oj, dzieje się, dzieje, ciężko to opisać, lecz
Widać tylko wiosełko. Cyk! Czerwone wiosełko.
dzieje się, dzieje, ciężko to opisać, niestety trudno, tak trudno to opisać, że zamilknę.
Jakieś ręce się pojawiają. Ręka Boga.
Nie? Wodniacze. Wodnik Szuwarek.
Aj! I jest pupeczka i wszystko jest w kajaku. Brawo dla Elizy bodajże. Eliza? Tak jest, Eliza! Brawo, Eliza! Hyc, hyc, hyc i proszę! Wiosełka przekazane. Kolega tam cały czas tą rzutkę klaruje, klaruje i sklarować nie może, no.
Tu jest jeden ruch i możesz mieć...
A ekipa czeka.
Oj, hyc! Ojej, kabinka. Chyba nie do końca przewidziana.
No tak, na chwilę tutaj szkwał u nas, zawiało piątką i to są właśnie skutki tego. Nie była osoba asekurowana, zawiała piątka, szkwalik przyszedł i niestety kabinka kolejna.
To chyba jeszcze wczorajszy wieczorny szkafalik, podejrzewam, może mieć skutki.
Dzisiejszy szkwalik, także ponownie wsiadanie do kajaka, ale dzięki temu nasz kolega, który buchtuje, ma więcej czasu.
Już
Wszystko zostało przewidziane.
Tak sobie pływacie w takim razie. Ciekawa technika.
Trzeba, trzeba asekurować, asekurujemy, asekurujemy tutaj koleżankę, żeby znowu nam nie fiknęła i nie wywinęła jakiegoś tutaj małego wodniczka szuwarka.
No, Eliza lubi fikać.
Nie wiem, jak jest, nie wiem, jak jest płci żeńskiej wodnik szuwarek, ale zaraz wymyślimy
To ten teraz.
Trzeba by Czechów zapytać.
coś. Szuwarkowa.
Wodniczka szuwarkowa.
Eliza Szuwarkowa od dzisiaj.
I był piękny dzióbek, plastycznie wykonany w, w drużyna numer dziesięć. A świstak zwija tą rzutkę.
No, jak to, jak to, jak to, jak to jedna impreza, a dwa od razu przydomki.
Mamy w tej drużynie i szuwarki, i świstaków, naprawdę.
Świstak i Szuwarkowa.
Bydgoszcz! I hyc jest! Brawo, co za skok! Od razu prawie na kajak skoczył, oddaje rzutkę. Eliza szybko przejmuje i zaraz na misia kolej.
Proszę Państwa, co tu się dzieje? Co tu się dzieje?
Kto go będzie holował?
Ciągłe nieporozumienia.
No jednak mężczyzna, brawo.
Dawaj, dawaj i dawaj, i dawaj.
Brawo za lider dla kobiety.
I Szuwarkowa, i Szuwarkowa, i Świstak.
I hyc, i hyc, i brawo, i drugie, i długie.
I są już prawie na mecie.
I dajesz, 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 dajesz.
Szuwarkowa będzie pierwsza.
Szuwarkowy świstak, co za drużyna, brawo!
To była drużyna numer dziesięć.
A gdzie oklaski, proszę Państwa, taki spektakl, kto nam przedstawił taki spektakl? Dwie kabiny, e, zwijanie na świstaka, szuwarki, wszystko mieliśmy tutaj, naprawdę.
Drużyna numer dziesięć. Łukasz Filipiak.
I jest kabina kolejna, brawo! To drużyna numer dziesięć z Bydgoszczy lubi przynosić nam emocje.
Tak, tak, oni po prostu chcieli tutaj przebić wszystkich, ale zmieścili się w czasie. A to była drużyna numer dziesięć. Łukasz Filipiak, Eliza Szuwarkowa-Kruszyńska i Robert Świstak-Wazela. Czekamy na drużynę numer dwanaście w składzie Krzysztof Dybowski, Jan Dybowski, Adam Słojewski. Czy oni dostarczą nam takich samych emocji? Halo, halo, Uta.
Zaraz to się okaże. Krzysztof Dybowski, ja nie widzę drużyny, drużyny jedenaście jeszcze, a już są! A jakie ładne mają numerki, sześćdziesiąt dziewięć.
Drużyna dwanaście, drużyna dwanaście.
I przygotowuje się drużyna numer czternaście następna. Drużyna numer czternaście w składzie Paweł Gałka, Bogusław Kurz, Maciej Gałka i Michał Duczman. Pewnie kogoś wyrugują ze składu, ale
Nie, go szlak. Co on tam mówi? Nie. Aha.
I drużyna numer jedenaście już prawie na starcie. Tutaj piły nas próbują zagłuszyć, ale my się nie damy. Wszyscy gotowi? Można zaczynać. Zatem otwieram nasz program już. Tik, tak, tik, tak, tik, pyk.
wystartowała drużyna numer dwanaście.
Ale sprytna kabinka, bez zanurzenia głowy. Chyba był wczoraj u fryzjera i po prostu stwierdził, że nie chce sobie loków popsuć.
Ale oki ma gęste i bujne.
Tak. Już jeden kajak jest ściągnięty. Kolega tam próbuje się naciągnąć. A drużyna czternaście i piętnaście już się szykuje, już rozgrzewają kości, dają. Oj, numerek sto, jaki ładny numerek! To nam pokażą, co potrafią.
A kolega piłuje nam już drewno na ognisko wieczorne, na wieczorek wodniacki. Drugi kolega piórkuje, żeby zdążyć na ten wieczorek. No jeszcze mu trochę czasu zostało do godziny dwudziestej czwartej, żeby zdążyć na zakończenie. A my jesteśmy w trakcie...
Ja piórkuję, będzie kabina.
Ja piórkuję.
Jest! I wypiórkował kabinę, brawo!
Jest! A mówiliśmy, no zaczę... zaczynają się atrakcje. Trzeba asekurować drugiego.
Jest, a gdzie oklaski? No słuchajcie, no proszę państwa, oklaski, a nie śmiech, no.
Trzeba asekurować drugiego.
Chociaż oklaski!
Rzutka, rzutka, tak jest.
Ale jak on dobrze stoi, chodzi jak nie, niektórzy po wodzie, no nie.
Jest, proszę Państwa, to jest jak...
Rzutka!
A my, to wszystko się odbywa na czwartych Międzynarodowych Mistrzostwach Instruktorów Kajakarstwa. Organizatorzy tak wymyślili dzisiejsze konkurencje, że można powiedzieć, że było bardzo trudno dzisiaj, zarówno na slalomie w Kolbudach, jak i na slalomie w Bielkówku.
My to śmiechu chichu, ale takie sytuacje na rzece też się zdarzają niestety, że nagle nieprzewidzianie z jednego kajaka ratowanego robi się ich pięć i robi się mało zabaw.
Zobaczymy, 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 jak zawodnicy wybrną w tej sytuacji. Może nawzajem sobie pomogą. Jeden wsiądzie.
Brawo! Już jeden kajak jest zupełnie odwrócony, jeszcze wylewają wodę, co za precyzja.
Ciekawe, co na to sędziowie. Ciekawe, czy taki przypadek został ujęty w regulaminie. Ciekawe, czy sędziowie wybrną w tej sytuacji.
Pewnie nie.
Ja myślę, że dostaną punkty bonusowe za taką sytuację.
Za dwie kabiny to ja myślę, że mały bonusik. Drugi bonusik albo trzeci bonusik. Sędziowie mówią, że dadzą radę.
Elegancko jeszcze jeden kajak do wylania wody.
Fotoreporterzy zwietrzyli gratkę, więc wszyscy uciekli gdzieś. A my cały czas jesteśmy na czwartych Międzynarodowych Mistrzostwach Międzynarodowych Polski kajakarstw, instruktorów kajakarstwa. Impreza ta nie odbyłaby się bez głównych, bez głównych patronów Gmina Kolbudy, Energia Hydro, Spółka z o o. Nie odbyłaby się na pewno bez głównych organizatorów Żabi Kruk i Moszkur z Kluby Kajakowe z Gdańska, Parafialny Klub Kajakowy z Radunia ze Straszyna. Odbyłaby się i nie odbyła się również by, prze, dzięki Fundacji Ratownictwa Bezpieczni nad Wodą. No i na pewno by się nie odbyła dzięki uczestnictwu Stowarzyszenia Instruktorów i Trenerów Kajakarstwa w Warszawie. A zawodnicy, proszę bardzo, sprytnie sobie poradzili.
Ja, ja chciałam tylko podpo...
Jeden już jest w kajaku, drugi jeszcze jest poza kajakiem.
Aż brawo, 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 proszę Państwa, gdzie te oklaski? Oni walczą w tej wodzie, a co tu się dzieje? Ja chciałam sędziom tylko podpowiedzieć, że my w freestylu mamy takie e, bonusy, huge bonus za figurę wysoce powietrzną, bądź też e, są mystery move za takie różne figury, które są nieprzewidziane w regulaminie, ale wykonane i naprawdę można dodać za to dodatkowe punkty. Ja nic nie sugeruję, ale gdyby Państwo sędziowie łaskrawym okiem to spojrzeli na taką operację, dwa kajaki wywrócone, poradzili sobie, czyli są bezpieczni, ratowniczo się sprawdzili doskonale, naprawdę oklaski, gorące oklaski dla
Je, jeszcze
Wy,
drużyny numer
jest jedna, jeszcze.
wygrali.
jedenaście, brawo, brawo, brawo!
<laughs> Ale jechać do mety.
Tutaj jest jeszcze jedna możliwość, że sędziowie zrzucą się solidarnie na flaszkę dla tej drugiej. Tym sposobem nie będą musieli głęboko myśleć.
Gdzieś pod pomostem.
A tutaj walka trwa. Dwa. Jesteś gotowy do skoku? Dasz radę. Tylko nie zrób kabiny.
Ten jeszcze odwali jakiś numer. <laughs>
Pomarańczowym, czerwonym. Janek. A. Janek Wiśniewski padł.
Zawodnicy, zawodnicy złapali mały fan. Zaczyna im się podobać ta konkurencja. Na pewno jeszcze coś wymyślą. Na pewno coś wymyślą. Patrząc na ich miny i figlarne uśmieszki, na pewno będzie jeszcze jakaś zabawa. Zwłaszcza, że zawodnik skaczący z pomostu obiecał nam kabinę.
To są niestabilne kajaki oba, także. No oni pierwszy raz w takich kajakach siedzą.
Tu.
Tak? Tak.
A ten, nie wiem jak ten zielony, bo nim nie płynąłem, ale ten czerwony, ten czerwony jest słaby, tak.
I rzuci sam sobie rzutkę i będzie się ratował.
On jest taki, jak ktoś pierwszy raz, to...
Tutaj sędziowie podpowiadają, że macie jeszcze cztery minuty, także naprawdę możecie zrobić jeszcze mały trik jak.
Trik.
O, zobaczymy, jak wygląda kabina z pomostu. Uwaga! Skocz na tego zielonego! Prawie go fala zalała. Nie wiem, czy czuje się pewnie. O, i zamiast wymachy ramion, proszę bardzo, rowerek wodny! Mówiłem, że coś wymyślą. Czas się nie liczy, ważne, jeżeli się zmieścić w czasie.
Robi koledze falę, żeby mu się łatwiej wiosłowało.
No, została im jedna minuta, ja krzyczała, ale to już
Tu publiczność
Nie.
sekund temu, jak tu byli jeszcze.
prosi o niekończenie przez tą drużynę konkurencji.
A na start.
Brawo, brawo, jeszcze machają do publiczności, to dopiero. O gorące oklaski.
I teraz, i teraz proszę wszystkich, kabina, proszę bardzo, pokażcie, bo ten element opanowaliście perfekcyjnie.
Cyk.
I o to chodzi. A teraz na start drużyny.